Przed nami zadanie 10 z działu pierwszego i tym razem musimy dokonać pewnego rodzaju porównań na mapie. Polecenie jest takie: odszukaj na mapie obszary położone w polach D2, C3, E3. Podaj i uzasadnij, na którym z wymienionych obszarów najintensywniej zachodził proces erozji bocznej. Dobra, żeby wiedzieć w ogóle, co to erozja boczna, no to trzeba sobie przypomnieć z geomorfologii, że jeżeli rzeka przerzuca nurt z jednego brzegu na drugi, to powstają nam zakola, czyli meandry. Wtedy mówimy właśnie, że rzeka meandruje dzięki erozji bocznej. No dobra, więc musimy szukać takiego fragmentu, gdzie jest rzeka, która meandruje najbardziej. Jedziemy po kolei. Pole D2, sprawdzamy sobie. Tutaj faktycznie w tym polu płynie sobie rzeka Krutynia i meandry są widoczne. Następne pole to będzie pole C3. Tutaj patrzymy sobie, też płynie ta sama rzeka, ale ona już zdecydowanie mniej tu meandruje. No i pole E3. Tutaj też jest rzeka. I ta rzeka też nie wygląda na to, żeby specjalnie meandrowała. Więc jak mamy do wyboru te trzy pola, to zdecydowanie wybieramy pole D2. Jak to uzasadnić? Właśnie uzasadnienie powinno brzmieć w ten sposób, że jeżeli widać zakola, to znaczy, że rzeka meandruje, czyli zachodzi tam proces erozji bocznej. I to wszystko, czego od nas w tym zadaniu wymagają. Tylko po pierwsze musimy wiedzieć, co to erozja boczna, jak to wygląda i znaleźć to na mapie. I zadanie jest zrobione.